Witam was, jestem Mariusz, a to jest kolejny odcinek Medal of Honor. Serdecznie przepras- przepraszam za moją nieobecność przez prawie trzy tygodnie. Wynagrodzę to wam Minecraftem i Stalkerem. Mhm. Tak, i do tego e, na cześć, że dostałem nową kartę graficzną, e, postanowiłem postawić serwer z modami Wicha. Serwer działa, jest non-hamachi. Ehm, co tam jeszcze? Serwer jeszcze nie jest do końca skończony, ale już można sobie na nim grać. W opisie podam I P. No to co? Kontynuujemy. Od razu przypominam, że nie, nie będę mówił, że ten odcinek będzie trochę dłuższy, bo ostatnio jak mówiłem, że ten odcinek będzie trochę dłuższy, to odcinek był trochę krótszy. Tu? Tu chyba. Czemu mi nie było przez tak, taki długi czas? O, to był szereg ten, szereg zdarzeń dosłownie. E, najpierw pan Krolikok rozdupczył mi mikrofon, potem dopadła mnie choroba, a potem po prostu chciałem odpocząć. Teraz wracam na nowo i będę się starał wrzucać odcinki systematycznie. Oczywiście odcinki z Minecrafta będą wrzucane częściej, ponieważ Minecraft jest zarąbisty. A was, żeby nie zanudzać yy, ładowaniem się, to zrobię cięcie. I, wy, i witam was ponownie. Hmm. Wczoraj mówiłem, yy, Boże, wczoraj mówiłem. Dzisiaj jeszcze przed chwilą mówiłem, że ten odcinek będzie trochę dłuższy. Przynajmniej próbowałem to powiedzieć. Yy, ale będę musiał wam powiedzieć, że ten odcinek będzie bardzo krótki, ponieważ mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj wrzucę odcinek z Minecrafta. I jeszcze będę musiał porobić tam trochę na serwerze. Co najlepsze, nie, nie, przez ten cza- cały czas nie miałem praktycznie karty graficznej, więc bardzo was serdecznie przepraszam za, za lagi, jakie tylko były. Do tego jak już dojdzie mi karta graficzna, będzie Stalker, Minecraft i wiele, wiele innych gier, na pewno nie bójcie się o to. I na pewno będą lepiej, lepsze grafiką niż to.
Oficjalnie teraz bym już skończył, bo jakoś już tak grać w to, to tak już tak jakby zakończyć tą serię. No to, może do tego kiedyś jeszcze powrócę, ale nie jestem pewien. Um, chciałem polecić jakiś kanał, ale zapomniałem, jak się nazywa. Serdecznie przepraszam, przepraszam, będzie wszystko w opisie. Boże, kanał. No można powiedzieć, że kanał, tak, do, do, tak dosłownie to będzie seria, którą teraz robi sobie Krolikok. Fajnie, w Stalkerze jest ładniej. Dobra. Może jeszcze dzisiaj coś wrzucę ze Stalkera, ale to nie będzie jakaś odnowa, tylko od miejsca, w którym o, teraz obecnie jestem. Um, na pewno jakieś lagi tam będą większe niż tutaj, ale po karcie graficznej to się wszystko zmieni. Ten odcinek chyba był taki bardziej informacyjno, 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 um, niż taki bardziej let's playowo, ponieważ no jakoś nie mam nastroju dzisiaj do nagrywania czegokolwiek. No to co? Wstaniemy i się po, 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 pożegnamy. Może niedługo wrzucę jakiegoś live'a dla wszystkich. Komentujcie, subskrybujcie żółty magiczny guziczek i podziękujcie Wichowi, że udostępnił mody na serwer. Wbijajcie.